Witajcie, drodzy widzowie. Ogólnie z tym materiałem specjalnie trochę zwlekałem, czekałem, on jest tak naprawdę bardziej rozbudowany, ale niestety i tak już powiedziałem za dużo, a tubka tego nie lubi i tnie zasięgi, to mocno, bardzo, bardzo to jest nieprzyjemne. Dlatego niestety więcej powiedzieć nie mogę, przynajmniej nie szyfrując tych informacji. Dlatego prośba do ciebie, pomóż roznieść ten materiał, wrzuć linka do znajomych, wrzuć go na, nie wiem, Facebooka, wrzuć go na przykład do skarbówki, go nie wrzucaj. Z jednej strony czytamy w prasie, że Polska rezygnuje z 21,5 miliarda złotych z pożyczek z KPO, bo nie ma na nie popytu. Jednakże dzięki środkom z KPO mimo wszystko będzie bezpieczniej. Mieliśmy już informację o zakupie fotoradarów oraz o sprzętu do obsadzenia kolejnych odcinkowych pomiarów prędkości, skromnie tak zwanych OPP. Miało być ich 16 do 43. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz doszło już zrealizowane zamówienie 250 radiowozów za około 60 milionów złotych. Ponoć brakuje personelu do ich obsadzenia, ale bądźmy dobrej myśli. Możliwe, że jest to wymiana floty, więc możliwe, że z demobilu będzie można nabyć sobie błękitne kwietniki albo materiał pod instalacje artystyczne. Stopa zwrotu tych inwestycji zdaje się być bardzo opłacalna, czego dowodzi ilość zarejestrowanych wykroczeń przez system Red Light, chociażby w tym jednym tylko Wrocławiu, gdzie od czasu ponownego włączenia na jednym tylko skrzyżowaniu system odnotował 2000 wykroczeń. To jest tak zwana opłata za dodatkową usługę, jaką jest bezkolizyjny przejazd na czerwonym świetle. Od września tylko i wyłącznie do dnia dzisiejszego mamy już 445 takich wykroczeń, a właściwie wystawionych wezwań do zapłaty. Nie ma jednak żadnych informacji o tym, ilu klientów uregulowało, nie ma informacji o tym, ilu klientów jest powracających, czyli nie wiemy, jaka jest rzeczywista skuteczność tego. Nie wiemy również, czy to się dotyczy głównie okolicznych mieszkańców, którzy uparcie przejeżdżają na czerwonym, czy może zagubiony turysta. Całość tego przedsięwzięcia związanego z systemem Red Light na tym konkretnym skrzyżowaniu była możliwa dzięki likwidacji sekundników, które ongiś tam były. Ale jak stwierdzają ludzie w komentarzach, naukowo zostało udowodnione, że sekundniki powodują większe kolizje, bo ludzie chcą zdążyć szybciutko przejechać na tym sekundniku, bo jak widzą, że się zbliża mała liczba, się maleje, znaczy się liczba, to próbują przyspieszyć i szybciutko przeskoczyć. Więc wniosek jest jeden. Będzie bezpieczniej, jeżeli zostanie zlikwidowane światło pomarańczowe. Zwiększenie ruchu w interesie odnotowują również właściciele lawet, czy też operatorzy lawet, dyspozytorzy lawet, którzy obsługują te skrzyżowanie chyba z coraz większą częstotliwością. No i ciąg dalszy dobrych wiadomości. Mazda wygrała z polską skarbówką, zdecydował Naczelny Sąd Administracyjny, czyli NSA.
Samochody, które są tak zwanymi miękkimi hybrydami, mogą korzystać z niskich proekologicznych stawek akcyzy. I to jest chyba dobra informacja dla tych wszystkich, którzy zastanawiali się, na co w dobie kryzysu wydać tych parę złotych, więc można kupić sobie nową Mazdę i nawet będzie trochę taniej. Ogólnie jest to informacja dosyć ważna w kontekście ETS2, bo jak wiemy ETS2 i ogólnie ten ETS, już który aktualnie mamy, czyli jedyneczka, służą do tego, żeby z jednej strony zebrać środki na walkę o lepsze jutro, a z drugiej strony, aby zniechęcić nas z korzystania chociażby z dobrodziejstw, jak to się nazywa, rafinerii, ale nie tylko, bo na przykład chodzi też o węgiel. Zatem, czym jest ETS2? ETS2 to rozszerzenie tak zwanego systemu handlu uprawnieniami do emisji CO2, który od 27 roku miałby objąć także gospodarstwa domowe, transport drogowy oraz mniejszy przemysł. Przedsiębiorstwa sprzedające paliwa, kopalne w tym sektorom będą musiały nabywać uprawnienia do emisji. Sorry za taką małą nieskładność, ale jedziemy dalej. A to przełoży się na wzrost kosztów ogrzewania np. domów jednorodzinnych i cen paliw. A jak konkretnie? Ano bardzo konkretnie, uwaga. To są wyliczenia, zaznaczam, z początku tego roku. Dlaczego mówię z początku tego roku? Bo niedawno nasz rząd chwalił się tym, a właściwie to chwalił się nasz rząd, że podjął negocjacje z Unią Europejską w sprawie ETS2. W rzeczywistości to nie tak do końca nasz rząd podjął te negocjacje, tylko firmy energetyczne, ale o tym może kiedy indziej. Natomiast wracając do cen paliw, według wyliczeń ekspertów banku ING BSK z początku tego roku zakup uprawnień do emisji tony CO2 za około 45 euro przełoży się na wzrost ceny litra benzyny o 46 groszy, a oleju napędowego o 54 grosze. Koszty ogrzewania domów węglem mogą wzrosnąć o 44 zł za megawattogodzinę, a samego węgla nawet o 400 zł za tonę. To jest bardzo ważna informacja, bo to jest czarowanie rzeczywistości. Na początku roku oszacowali sobie, że takie będą koszty, jeżeli negocjacje pójdą po ich myśli. I poniekąd poszły. Tyle, że to nie tak do końca działa, bo to jest tylko jeden z czynników, który spowoduje wzrost ceny tych paliw, chociażby niech będzie tej benzyny 45 groszy. Ja wam gwarantuję, że jak już to wejdzie w roku 27, paliwo będzie o około 50% droższe względem tego, co jest aktualnie.
Change my mind. I jeżeli chodzi o system ETS2, on wejdzie w roku 27, dokładnie w styczniu 27 roku, ale przez cały rok 26 będziemy się do niego sromotnie przygotowywać. W tej chwili rząd się chwalił, że te gospodarstwa domowe, czyli nasze wszystkie gospodarstwa domowe, będą miały zamrożone ceny. Jak wiemy, prezydent miał podpisać. Niby na początku nie podpisał, potem podpisał. Chodziło o to, że mu te wiatraki tam wcisnęli, ale potem to obeszli i już jest, tak? Jest do końca roku zamrożona dla gospodarstw domowych cena za prąd. Jeden ze składników tej ceny, dodajmy. Od stycznia będzie drożej. Przy czym warto również zaznaczyć, że wszystkie firmy, w tym warsztaty samochodowe, nie mają tej ochronki, nie mają zamrożonych cen energii. I podejrzewam, że w styczniu, w lutym bardzo się zdziwią, dużo firm się pozamyka. Albo już się zamykają. Natomiast przez cały 26 rok będą trwały przygotowania do ETS2. Chodzi o to, żeby nagromadzić odpowiednią ilość środków, aby kupić te wspomniane pakiety po 45 euro za tonę. Przy czym 45 euro za tonę. I teraz uwaga, co oni wynegocjowali? 5 takich kluczowych zmian wynegocjowali. Rozważają, trzeba zaznaczyć, że rozważają, nasi rozważają wycofanie się w ogóle z ETS2. I to byłoby super. Czy to zrobią? Niekoniecznie. Business is business. Unia Europejska zgodziła się na to, żeby te 45 euro za tonę będzie taką magiczną kwotą, że jeżeli dojdzie cena za tonę do kwoty 45 euro za tonę, to wówczas zostanie uruchomiony mechanizm. Takie mechanizmy będą mogły być uruchomione w 3 kolejnych latach. I łącznie będą mogły wypuścić 80 milionów tychże właśnie certyfikatów. Co to oznacza? Po co to jest? Otóż Unia Europejska wymyśliła sobie, że jeżeli ceny poszczególnych pakietów, certyfikatów i tak dalej na CO2 będą zwyżkować, czyli będą drożeć, to żeby nie doszło do przesadnego wzrostu ceny, żeby się gospodarka, nie wiem, nie załamała, żeby się te firmy nie musiały pozamykać, bo nie będą wypłacalne, bo nie będzie ich stać po prostu na zakup tych certyfikatów, to kiedy ta cena zostanie osiągnięta, te magiczne 45 euro, wtedy na rynek zostanie wylany trochę więcej certyfikatów. W nadziei, nie żartuję, poważnie, tam jest taki zwrot. Liczą na to, że to spowoduje zmniejszenie ceny, czyli jeżeli będzie duży popyt, a mała podaż, to zwiększą podaż, żeby zmniejszyć popyt. No <laughs> to jest bardzo logiczne, prawda? To jest bardzo logiczne. Więc czeka nas niezła jazda i to bez trzymanki przez cały 26 rok, podejrzewam, będą mocno walczyć, bo jeżeli nie wywalczą, to nasze firmy energetyczne, te wszystkie ciepłownicze, te wszystkie nasze grzejniki, obsługujące nasze grzejniki, te firmy po prostu zwyczajnie zbankrutują. Ale Nic w tym złego. Jeżeli masz fabrykę na przykład dywanów, możesz przerobić się na fabrykę kocy i w 27 roku, najpóźniej w 28, prawdopodobnie odnotujesz zwiększoną sprzedaż kocy. To na luzie i lewa w górę. Nie, tego nie puszczę.
Bla, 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 ja mentor. Bla, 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 ty słuchasz. Subskrybuj, to będę cię dalej pouczał.